Dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy pyszną sałatkę z buraków, z buraczków i serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Jak widzicie, wszystko już na moim blacie jest przygotowane. Sałatka z buraczków, czyli nie może zabraknąć buraczków. Były gotowane półtorej godziny aż do miękkości i potem starłem je na tarce. Dalej potrzebować będziemy także jabłka, są starte na tarce, cebula, ogórek kiszony, pokrojony w drobną kostkę, marchewka starta na tarce, kawałek cytryny, no i przyprawy powiedzmy, jest cukier, troszeczkę cukru, chrzan, sól, pieprz i majonez. Także możemy składniki łączyć. Zaczniemy od pokropienia buraczków sokiem z cytryny. No i za chwilę ja to wymieszam. Do głównej miseczki wrzucamy nasze składniki. I jeszcze dodajemy łyżeczkę chrzanu, cukier, sól, pieprz i od dwóch do czterech łyżek majonezu. Ja na razie rzucę trzy. No i całość mieszamy. I tak ta sałatka po wymieszaniu się pięknie prezentuje. Sałatka z buraków. Smak, że aż mm, zwala z nóg po prostu. To jest pyszne. No to co? Ja powolutku się będę z wami żegnał. Zapraszam do kolejnych odcinków. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Cześć! A, jeszcze zostawiam P S. No oczywiście sałatka obiadowa pasuje do ziemniaczków, kotlecika. No i właśnie ta sałatka będzie bomba. Hej!